Od tego roku mamy nadzieję, że chlubą naszej szkoły będą klasy mundurowe. Klasa pierwsza B jest już umundurowana. Zobaczcie przystojnych panów i piękne panie w polowych mundurach. Jest to jedyna klasa mundurowa w powiecie. Mamy nadzieję, że pod dowództwem pana Krzysztofa Michalskiego nasza szkoła obroni się sama przed każdym atakiem, nawet terrorystycznym.
Teraz jego komendę. Baczność. Spocznij. Dowód.
Raz, dwa. Raz.
Dwa. Raz.
Dwa. Raz.
Dwa. Raz.
W lewo. Zwrot. Już bardzo ładnie. Na wprost. Marsz. Zawsze lewą nogą rozpoczynamy marsz. Baczność. Piotr, wystąp. Piotr, wstąp. Baczność, czwórki w prawo, zwrot.
A teraz podglądać będziemy, co dzieje się na lekcji języka polskiego w gabinecie profesor Izabeli Gusczajki. I zapamiętajcie, bo ważne, maturę z języka polskiego zdać trzeba.
No i apostrofa do ludzi, którzy mają go wysłuchać, to wyliczenie, to pragnienie, żeby wielu ludzi pomogło mu się oczyścić, sam nie radzi sobie z tym piętnem wojny. No i to wszystkie, to znaczenie pozycji zajmowanych przez tych ludzi, też zwracając się do tych grup społecznych i mają wskazać właściwą drogę i dając nauki, jak postępować. Sędziowie prosi o wyznaczenie sprawiedliwości, artyści nauczyć przywrócić wrażliwość serca.
Niektórzy z Was wybiorą pewnie profile związane z naukami przyrodniczymi. Tutaj jest jedna z tych sal. Zajrzymy teraz do królestwa profesor Jolanty Hildebrandt. Panią profesor wspomaga nasz przyjaciel Kostek Franek.
A teraz kolej na lekcję geografii prowadzoną przez profesor Annę Rankę. A więc Piotrku, ile wynosi łączna długość linii kolejowych w Polsce?
A w którym roku?
W którym chcesz?
Tak więc w roku 1410 wynosiła ona 0.
Dobrze. To właśnie w tej klasie odbywają się lekcje geografii.
To może numerek 12 pokaże nam, gdzie na mapie Polski znajduje się nasze miasto.
Ja, ależ oczywiście.
Zapraszam.
Dziękuję bardzo. Poszukajmy. Tu dokładnie znajduje się Pleszew.
Naszym ulubionym przedmiotem jest matematyka. Niektórym spędza ona nawet sens z powiek, wielu przed nim ucieka, ale od tego roku dogoni każdego. Posłuchajmy, jak profesor Skrzypek tłumaczy tajniki swojego przedmiotu matematycznym antytalentom. Jednym słowem, herezja.
Bartoszek do tablicy. Ja nie umiem. Z czego korzystasz, Martyna? Z gimnazjum, takie coś, a w liceum coś się nauczyłaś? W liceum się nie nauczyła. Siadaj, Bartoszek.
A teraz czas na chemię. Tutaj dowiecie się, że nawet na miłość istnieje wzór chemiczny. W roli głównej profesor Justyna Górczyńska.
Pamiętaj, chemiku młody, zawsze wlewaj kwas do wody.
Ciekawe zajęcia ma nie tylko klasa pierwsza B, klasa trzecia C o nachyleniu medycznym eksperymentuje w laboratorium w Marszewie.
Moi drodzy, na dzisiejszych zajęciach poznacie technikę laboratoryjną, która nazywa się miareczkowanie. Do miareczkowania potrzebna jest biureta i kolba stożkowa. Technika miareczkowania polega na tym, że lewą rękę układamy na kraniku biurety, a prawą ruchem okrężnym mieszamy zawartość kolby. O tak. I mieszamy. Można wyżej troszeczkę. Edyta, wyżej rękę. Na kolbie, tak? Trzymacie w ten sposób. Dobrze. O tak.
Edyta, może powiesz mi, co myślisz na temat zajęć w Marszewie?
Wydaje mi się, że te zajęcia to bardzo dobry pomysł. W sposób praktyczny możemy wykorzystać naszą wiedzę chemiczną. No i właściwie gołym okiem możemy zaobserwować, co właściwie dzieje się podczas doświadczenia.
Dziękuję bardzo. Klasa trzecia C uczestniczy również w zajęciach w szpitalu, gdzie dowiadują się, jak pracują lekarze.
No dobrze, słuchajcie, moi drodzy. Wy jesteście uczniami której klasy? Trzecia C, biologiczno-chemiczna, tak? Profil, tak? Czyli nauki przyrodnicze są waszą, że tak powiem, domeną w tej szkole waszej. I powiedzcie, moi drodzy, na jakie studia chcecie iść? Kto chce iść na medycynę?
Chyba nie.
Rozumiem, jedna osoba chce iść na medycynę. Proszę Państwa, jesteście teraz w szpitalu powiatowym na oddziale kardiologii. Kardiologia to jest nauka o sercu, tak? Cordis to jest serce. Oddział zajmuje się przede wszystkim diagnostyką i leczeniem pacjentów, którzy mają choroby układu krążenia. Proszę Państwa, no cóż, żeby zostać, że tak powiem, specjalistą chorób serca, czyli lekarzem, trzeba się bardzo dużo uczyć. A potem jak się skończy te studia, to jest staż podyplomowy, który trwa 1,5 roku. Po stażu, żeby mieć pełne uprawnienia lekarza medycyny, trzeba zdać egzamin państwowy, tak zwany LEP. Po tym LEP-ie są stopnie specjalizacyjne.
Co pan myśli na temat zajęć prowadzonych w instytucjach prowadzonych przez instytucje samorządowe?
W zajęciach w instytucjach prowadzonych przez samorządy, tak?
Tak.
Powiatowe, tak? No szpital należy na pewno do takiej instytucji i takie zajęcia uważam, że są z korzyścią dla Was wszystkich, ponieważ nie tylko, że poznajecie specyfikę pracy w takiej instytucji, ale także poznajecie zakres obowiązków pracowników tej instytucji, którzy są zatrudnieni. Także uważam, że jest to bardzo, bardzo dobry pomysł.
Podsumujmy, co daje Ci nasza szkoła?
Solidne przygotowanie do dalszej edukacji, głównie studiów.
Specjalizację w klasach z rozszerzonym nauczaniem. Wszechstronny rozwój.
Obycie podczas wyjazdów na koncerty, do teatrów, kin, wycieczki zagraniczne i krajowe oraz wymianę międzynarodową.
Rozwój poprzez kółka zainteresowań, sportowe, językowe, przedmiotowe, teatralne i wiele innych.
Zdobycie samodzielności poprzez udział w projektach i akcjach charytatywnych, ale przede wszystkim niezapomniane przeżycia i cudowne wspomnienia.
Zastanów się.
Przyjdź.
I sprawdź.
A my podpowiadamy, nie będziesz żałował. Tu jest miejsce dla Ciebie.
Tu jest miejsce dla Ciebie.